Okrutne morderstwa, symbole i ekscentryczna para śledczych, których do rozwiązania zagadki prowadzi instynkt. Już jutro od 20:00, tylko w Canal Plus seriale. Canal Plus Film zaprasza na opowieści z dalekich krain. Drapieżne towarzystwo i gniew oceanu. Ang Lee adaptuje głośną powieść o współczesnym Robinsonie. Oraz pełna magii i zabawy opowieść o poszukiwaniu wolności i niezwykłych przygód. Filmowy wieczór z fantazją już jutro od 20:00, tylko w Canal Plus Film.
Iza Wojnowska, witam Państwa i zapraszam na magazyn Nie Przegap. Dzisiaj w programie polecę Wam świetną francuską komedię oraz dokument o Mistrzostwach Świata w zapamiętywaniu. Nie zabraknie dobrego serialu kryminalnego i wieczoru z fantazją, a w nim poznamy niesamowitą historię Pi i udamy się w podróż z fakirem, który utknął w szafie. Później odkryjemy, z czego śmieją się ludzie, a na koniec nie przegapcie kolejnego odcinka dokumentalnej serii w reżyserii Sylwestra Latkowskiego o legendarnych policjantach, którzy rozbijali polskie mafie. Bohater tej historii to odnoszący sukcesy wybitny paryski projektant żyjący w luksusie. Jego poukładane życie zmienia się z dnia na dzień wraz z pojawieniem się ubogich krewnych, z którymi od lat nie utrzymywał stosunków. Ale to nie koniec komplikacji.
Synciu, Filucie sakramencki. Tu mamka, zajechałam. Cześć, mamunia. Biedny. Wszędzie widzi matkę. Przed chwilą mnie tak nazywał. To takie smutne.
Zapraszam Państwa gorąco na francuską komedię Rodziny się nie wybieram. Z Danem Boonem w roli głównej dzisiaj o 21:30 premierowo w Canal Plus i godzinę później w Canal Plus 1. Autorzy tego dokumentu towarzyszyli z kamerą zawodnikom z Niemiec, Szwecji i Stanów Zjednoczonych podczas ich przygotowań do Mistrzostw Świata w zapamiętywaniu. Pamięć jest jedną z najważniejszych funkcji mózgu, którą dzięki zastosowaniu specjalnych technik można wytrenować. A jak to się robi, zobaczcie sami.
Exams and you're a memory contestant, you create a more complex system where you assign every number For example, a letter, which then translates into a word you can remember.
Jeśli uczysz się do egzaminu albo startujesz w zawodach, potrzebujesz bardziej złożonego systemu. Przypisujesz liczbom litery, a następnie budujesz z nich łatwe do zapamiętania słowa.
And you can create words from two numbers, or three, or even four.
Możesz budować wyrazy z dwóch, trzech, a nawet czterech liczb.
Let's say you want to remember the year 1240.
Przykładowo chcesz zapamiętać rok 1240.
Now 1 is a T, 2 an N, 4 an R, and 0 an X.
1 to T, 2 N, 4 staje się R, a 0 to X.
T, N, R, X.
TNRX Tonrex.
Timerex. The year 1240 suddenly becomes Tyrannosaurus Rex.
Rok 1240 staje się tyranozaurem Rexem.
Dokument Pamięć ekstremalna. Dzisiaj o 21:30 premierowo w Canal Plus Discovery. W poniedziałek nie przegapcie dalszych perypetii bohaterów kryminalnego serialu Instynkt. Dawny agent CIA, spełniający się obecnie jako pisarz i wykładowca, zostaje poproszony o pomoc w schwytaniu seryjnego zabójcy. Partneruje mu jedna z najlepszych śledczych nowojorskiej policji. Razem tworzą nietypowy, ale piekielnie skuteczny duet.
There was an explosion around 8:30.
Do eksplozji doszło koło 8:30.
Threw this blue horse and this guy into the air.
Koń wyleciał w powietrze.
Found some explosives at the carousel area.
Znaleźliśmy materiały wybuchowe, są świadkowie.
Got some eyewitnesses over there.
We were on our morning ride. We got about a block north and boom!
Byłyśmy na porannej przejażdżce.
Kathy called 911.
Przejechałyśmy przecznicę i bum!
I passed this.
Kathy wezwała pogotowie.
I don't know if it belonged to the bomber or if some kid lost it, but I thought I'd grab it.
Nie wiem, czy to własność zamachowca, czy jakiś dzieciak to zgubił. Uznałam, że wezmę.
You should give him a
Trzeci i czwarty odcinek kryminalnego serialu Instynkt. Jutro od 20:00 premierowo w Canal Plus Seriale. A może macie ochotę jutro na wieczór z fantazją? Jeśli tak, zapraszam do Canal Plus Film na niesamowitą historię życia Pi, nagrodzoną 4 Oscarami, i niezwykłą podróż fakira, który utknął w szafie. Opowieść o miłości, karmie i szansach, które daje los i które należy natychmiast wykorzystać, bo mogą się już nie przydarzyć. Jutro wieczorem Wieczór z fantazją w Canal Plus Film. Zapraszam na dramat przygodowy Życie Pi o 20:00 i romantyczną komedię przygodową Niezwykła podróż fakira, który utknął w szafie o 22:05 w Canal Plus Film. Śmiech to zdrowie, dlatego należy śmiać się jak najczęściej. Każdy potrafi się śmiać, jednak to, co nas różni, to poczucie humoru, czyli to, z czego się śmiejemy. Twórcy tego dokumentu wybrali się w podróż, by odkryć, co dokładnie rozwesela ludzi w różnych częściach świata.
Israélien, cet être cultivé et pieux, issu à 80% du plus vieux peuple vivant, et pourtant, c'est à lui qu'on doit le plus jeune État de l'histoire moderne.
Izraelczyk jest pobożny i wykształcony. Wywodzi się zwykle z najstarszego ludu na świecie. Choć założył jedno z najmłodszych współczesnych państw.
S'il est juif, il est avant tout sur terre pour concilier sa vie familiale et professionnelle avec les exigences de la halakha, la loi juive.
Godzi życie rodzinne i zawodowe z prawem mojżeszowym.
De la Torah. On le connaît sous plusieurs clichés.
Uchodzi za sknerę, hipochondryka i maminsynka.
C'est un maître économe, hypochondriaque et couvé par sa mère. Mais l'Israélien, le plus souvent juif, est doté d'une sensibilité unique, une certaine capacité à prendre ses distances par rapport à la réalité.
Izraelczyk potrafi zachować dystans wobec rzeczywistości. Inaczej mówiąc, umie drwić z samego siebie.
13. odcinek dokumentalnej serii Jak świat się śmieje. Jutro o 20:30 premierowo w Canal Plus Discovery. Przykrywkowcy to legendarni policjanci, którzy rozbijali największe gangi i udaremnili wiele nielegalnych akcji, działając w warunkach skrajnego ryzyka. Nowa oryginalna seria dokumentalna produkcji Canal Plus w reżyserii Sylwestra Latkowskiego po raz pierwszy w telewizji ujawnia ich twarze. Jest to również pierwsza tego typu produkcja, która tak głęboko wnika w świat polskich tajnych agentów. Nie przegapcie kolejnego odcinka Przykrywkowców jutro w Canal Plus.
Legenda granicy wschodniej, handlarz samochodów i przemytnik. I z tą legendą wszedłem tutaj, żeby poszerzyć rynek i zorientować się w nowych możliwościach, bo tam już robiło krótko, cienko, układy się kończyły na granicy, na kresce. I z tą legendą tutaj wchodziłem.
Trzeci odcinek dokumentalnej serii Przykrywkowcy Podwójna gra jutro o 21:30 premierowo w Canal Plus i godzinę później w Canal Plus 1. Przebojowa francuska komedia z Danem Boonem, ciekawe dokumenty o ludziach i otaczającym nas świecie, Wieczór z odrobiną fantazji to tylko niektóre propozycje z naszego bogatego programu na najbliższy czas. Więcej informacji o wszystkich naszych premierach znajdziecie na kanalplus.pl. Dzisiaj dziękuję już za uwagę. Do zobaczenia do jutra.
Canal Plus Film zaprasza na opowieści z dalekich krain. Drapieżne towarzystwo i gniew oceanu. Ang Lee adaptuje głośną powieść o współczesnym Robinsonie. Oraz pełna magii i zabawy opowieść o poszukiwaniu wolności i niezwykłych przygód. Filmowy wieczór z fantazją już jutro od 20:00, tylko w Canal Plus Film.
Kręcimy dokument dla telewizji z Quebecu o śmiechu na całym świecie. Śmiech rodzi się w trzewiach. Musi być szczery, płynący prosto z serca. Humor zbliża ludzi, jest empatyczny, nie zna uprzedzeń. Śmiejąc się, wdychamy więcej tlenu, a im więcej tlenu, tym dłużej żyjemy.
Jak świat się śmieje. Już jutro o 20:30 w Canal Plus Discovery.
3, 2, 1, 0.
Jestem mistrzem świata baristów.
W kurzu, w brudzie i ze szczurami. Na każdą nogę zakładam 4 kg, żeby można było wygodnie chodzić po dnie.
Ręka wisiała na kawałku skóry jednym ścięgnie.
Przeszkoda!
99% pewności mam, że osoba, którą tu wołam, nie żyje. No bo trudno wołać osoby żyjące.
Ku Klux Klan planuje zamach. Jak to zrobisz? Nawiązaliśmy kontakt, ale potrzebujemy białego gliny, który się z nim spotka. Uda się? Z białym policjantem damy radę. Czarne Bractwo, Black Klansman. W piątek o 21:00 tylko w Canal Plus.
Dwa serduszka, cztery oczy. Ojojoj. Co płakały we dnie w nocy. Ojojoj.
Po raz pierwszy w telewizji Zimna Wojna. W sobotę 25 maja tylko w Canal Plus.
Jak byliśmy z synem, miał 10 miesięcy w restauracji, stała miska z oliwkami. Jak złapał, to tak do dzisiaj po prostu...
Dzieci muszą się przyzwyczaić do danych smaków. Dzieci muszą odkrywać i dzięki temu też im... Przepraszam.
Budzik, to budzik.
Koniec, idziemy.
<laughs> Budzik.
Dobrze spałeś?
Tak, właśnie się obudziłem.
Żuka to prowadziłem.
Żuka.
No.
A Nyskę?
Nyskę.
Tarpana?
Nie, z Nyską to panu powiem, jaka była historia. Traktor prowadziłem oczywiście, że Ursusa 330 czerwonego.
Z klimatyzacją, bo tam nie było kabiny, to tam klimatyzowało od razu wszystko.
Nie. To prawda. Z podnośnikiem.
Tak, w dawnych czasach, to jak się kamieniami rzucało, to mniej więcej te czasy były.
Ciągniki. Michał Rykowski. Bardzo dziękujemy za ten serwis. Ale rzeczywiście, naprawdę, to pan Krzysztof, tak? Panie Krzysztofie, gratuluję. <laughs> Ale dlaczego? No przecież <laughs>
Michale.
To jest bardzo piękna pasja.
Rzucanie kamieniami czy prowadzenie samochodów.
To jest niesprawiedliwe i ty nas teraz chcesz opuścić i zostawić.
Muszę.
Ale zrobimy to, zobacz, jak to zrobimy jednym cięciem. Pozbędziemy się już tego.
Michale, idź już sobie. Dziękujemy ci bardzo.
Michał Rykowski, bardzo dziękujemy, proszę państwa.
Jesteśmy teraz w Krakowie. Festiwal Mastercard Off Camera. Na zdrowie. To dla kogoś u nas w studiu.
Nikt tutaj nie narzeka. Ludzie spacerują, korzystają z tego wszystkiego, co oferuje mimo wszystko ta pogoda, bo przynajmniej nie pada. Posłuchajmy, co właśnie mówią osoby odwiedzające Olsztyn.
Czekaliśmy na wypowiedzi turystów, ale ich jeszcze nie mamy, być może do nas nie doleciały. Natalia Karapuda w Olsztynie, bardzo dziękujemy, Natalio, za tę relację i na pewno do ciebie jeszcze powrócimy.
3 trafiłeś, ale jest szansa. Chodzi o cytat. 10 sekund. Czas. Start.
Kometa jest zmienna. Kometa zmienna jest. Nie, bo jest A na końcu.
To znaczy, wiesz, no, że kometa <laughs> jest zmienna, to ja wiem, ale to właśnie, chodziło Kobieta zmienną jest.
Kobieta, i to mnie myliło.
Tak, dokładnie.
Nie wiem czego z tą kometą, okej.
No, jakoś tak się poukładało. Komety też się w sumie zmieniają, ale bardziej chodziło tutaj o kobietę. Kobieta zmienną jest.
I tego się bałem właśnie, tej gafy takiej.
Po tym wczorajszym meczu Paulina Sykut-Jeżyna oczywiście.
Nazywam się Chylewska,
Paulina Chylewska, dzień dobry.
14,5 minuty niespełna średnia na frame'a. Średnie czasu. Oj, co to tam wylądowało?
Co to jest?
<laughs> Ale w którym momencie w ogóle jakby... O!
Konfetti już?
<laughs> A to spadło w momencie, jak wyprowadzał kij, zaraz, zaraz przed. W ogóle, że trafił czerwoną, to jest niesamowite. Dobrze, że w tym miejscu, a nie zaraz obok, bo to coś mogło zmienić tor czerwonej. Zobaczmy. O, ale...
<laughs> I trafił.
No.
Ale emocje, Przemek.
Wow.
Jeśli jesteśmy szczęśliwym posiadaczem ogrodu i ogródka, od tego zacznę, i marzymy o takiej cudownej trawie jak dywan, po której się rzeczywiście stąpa, ja zawsze zazdroszczę takiej trawy ludziom i się zastanawiam, ups, coś tam się porobiło w kuchni, no nic. I się zawsze zastanawiam, jak oni to robią.
Juleczka się dopomina o głos, to jest właśnie 13-letnia Julka, mama Adrianna była 13-miesięczna, 13-letnia, Boże. Ale 13 lat przed tobą, spokojnie i już będziesz umiała chodzić, kochana.
A my robimy burzę w szklance wody, bo zaparzamy czarny bez. Nie wiem jeszcze bez czego, ale zaraz o tym opowie Agnieszka Cegielska. Dzień dobry.
To akurat parzymy czystek.
Aha, no okej.
Ale to dlatego, dzień dobry.
A to jest prywatny czystek, czy będziemy o nim też coś mówić?
To jest nasz wspólny, możemy pociągać potem wszyscy z jednego dzbanka.
Mamy dwie rureczki w
Swój pododdział wystawił także Inspektorat Wsparcia Sił Zbrojnych, do którego zadań należy Sił Zbrojnych. Zobaczymy również żołnierzy jednostek, o których możecie Państwo usłyszeć w mediach, kiedy mówi się o udziale polskich sił zbrojnych w misjach pokojowych i stabilizacyjnych poza granicami kraju.
Defilady odbywające się 3 maja co roku gromadzą wielu Polaków. W ubiegłym roku wzięło w niej udział około 100 tysięcy osób. Marszałek Senatu Stanisław Karczewski przewiduje, że dziś liczba ta będzie jeszcze większa i jest także pod wrażeniem chęci Polaków <laughs> do uczestnictwa w tego typu uroczystościach.
Proszę Państwa, spotkanie przy stole, tak wygląda zmiana warty.
Czy pan tak przyjdzie, to gdzie mam usiąść? Czy już tam będziesz? Czy...
Mnie już nie będzie, bo za chwilę się z Państwem pożegnam.
Czyli Będę, tak, ja skakuję z krzesełka na krzesełko mój.
Tak. I później, nie, ale krzesło Tomek zostaje, tylko po prostu przez chwilę będzie tu Rafał.
Ogarnijcie to, dobrze? Dobrze, krzesło zostaje. Będziemy się z Tomkiem widzieli. Dziękuję ci,
Okej.
Dobrze, jak nie wciśniecie się razem?
Tomku, bardzo. Tomek, mogę Tomka wziąć na kolana, nie ma problemu.
<laughs>
Rafał Wojda, dobrze pana widać, dobrze się pan czuje.
Dzień dobry, dzień dobry. No, już trochę lepiej, już trochę lepiej.
Ale żeby wianek mógł znaleźć się na głowie, to trzeba najpierw przygotować fryzurę. Jaka fryzura została przygotowana na głowie naszej Bianki i co zrobić, żeby ten wianek pięknie leżał? A o tym opowie zaraz, bo tutaj się podekscytowałem i zapomniałem powiedzieć, pani Anna Cagiel, fryzjerka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oj, oj, oj.
Jaka kreda, jaka kreda. <laughs> Od razu się przypomina. Taom chyba, tak?
Taki spokój Wilsona. Tu nie ma znowu manifestacji niezadowolenia, nie ma jakichś niepotrzebnych ruchów. Jest zachowany spokój cały czas. No co już stało się, nic już z tym nie zrobi.
Powoli kończy się Mastercard of Camera, ale następna edycja za rok, więc poczekamy, zobaczymy.
Okay, you are a cruel man because you're finally laughing. <laughs> Halo. Dzień dobry. It's us. It's us again live. Please grab your mic. It's us. Dzień dobry Państwu. Mówimy na żywo z festiwalu Mastercard of Camera.
Kościół katolicki płaci za tą religię w szkołach, bo na przykład likwiduje tą wspólnotę, jaką jest parafia, ponieważ ci uczniowie, którzy przedtem uczestniczyli w zajęciach w kościele katolickim, dużo chętniej potem należeli do tej wspólnoty, jaką jest parafia.
Ale to są nasze czasy, to są czasy odległe. Pani przewodnicząca, ja przepraszam, jeżeli moglibyśmy poprawić mikrofon, to byłbym niezwykle zobowiązany, tak żeby pani przewodnicząca nie musiała się męczyć i brzydko mówiąc użerać z tym mikrofonem.
No tak, ale... No tak, wypada mi nieustająco. Mówiąc szczerze, to efekt faktu, że w ostatniej chwili wymieniano mi mikrofon z jednego na drugi, mam wrażenie, że ten nie został przyczepiony w sposób skuteczny.
Już naprawiamy. To jest program na żywo, w związku z powyższym wszystko jest możliwe, też słuchawka wypada z mojego ucha.
Tak.
Natomiast ja pamiętam rzeczywiście lekcje w salkach religijnych. One miały swój urok. Prawdą jest, że kto chciał, ten chodził.
Proszę Państwa, nowy cykl. Nasz kolega redakcyjny Marcin Porębiński jako Mr.
Dzień dobry, witam, witam, dzień dobry.
White, bo ty lubisz sprzątać i to jest taki obszar, w którym się poruszasz znakomicie.
Słuchajcie, uwielbiam sprzątać. Poza tym, że pracuję w redakcji, lubię sobie posprzątać i lubię to zrobić na patencie, co jest ważne, bo sprzątanie ma być fajne, miłe i przyjemne, chociaż to dziwnie brzmi, ale można zrobić to w sposób jak najlżejszy.
No. Można.
Myślę, że na pierwszy rzut weźmiemy sobie meble ogrodowe, ponieważ za nami majówka.
No bo się... Tak jest.
Za nami majówka, wszyscy generalnie gdzieś spotkali się ze swoimi meblami po sezonie zimowym.
Wpadniemy, wpadniemy, ale za chwilę, bo teraz musimy na chwilę wpaść jeszcze do Krakowa. Kolejne spotkanie z Marcinem Sawickim.
Które możemy określić surrealistyczne, acz miłe.
Czyli cytując film.
To cytat z Notting Hill, nie wiem, czy pamiętasz.
Oczywiście.
Dialog Julie Roberts i Hugh Granta, nie bez kozery, nie bez przyczyny, ponieważ zaraz znowu coś lata.
Ogłoszono, że w Polsce jest demokracja. Powtarzam raz jeszcze, nigdy nie było i nie ma.
No jest tyle jest partii politycznych, ale to też jest...
Proszę dalej o referendum. Proszę posłuchać. Teraz tak.
A na chwilę przerwę panu.
Jeśli nie.
Tak. A przerwę.
Jeśli nie, proszę pana, ja mam immunitet i ja muszę.
A ja mam legitymację dziennikarza.
A ja, proszę pana, jestem ładniejszy od pana.
To prawda, jest pan naprawdę ładniejszy.
I młodszy. Ale pan ma fajniejsze włosy. Dobra, wracając do tematu.
No nie mogę pożyczyć.
Mamy
Tu atakowany jest Kościół polski. Kościół polski, którego bronimy i bronić będziemy.
Pani minister, ale zastanawiamy się nad tym, czy nie to, czy była interwencja, tylko czy była ona adekwatna.
Jako katolicy jesteśmy urażeni w większości zdecydowanej czy takimi działaniami.
Ojej, aż rozlałem wodę. To jeszcze mi się nie zdarzyło. Wezmę pani teczkę, bo całą zalałem i telefon. W każdym razie, <laughs> wracając do głównego naszego wątku, pytanie jest takie, czy adekwatna była ta interwencja.
Zdaje pan sobie sprawę z tego, że de facto tą wygraną trochę podciął pan skrzydła i wyrzucił, wyłączamy telefon. Znowu wyborcy dzwonią.
Strasznie panią przepraszam.
Nie ma żadnego problemu.
Proszę wybaczyć. Nobody's perfect.
Nie ma żadnego problemu. <laughs> No, oczywiście.
To mi się zdarza bardzo rzadko.
Ale wie pan, że u mnie w programach się to panu zdarza?
Naprawdę?
Naprawdę. <laughs> Może pan się denerwuje po prostu i zapomina wyłączać telefon.
To nie jest ustawka. Nie, to jest ustawka. Nie, ja tak powiem, patrzę na panią natychmiast w ogóle, zapytam o wszystkim.
Spróbujmy zreferować stanowisko Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i zobaczcie, jakie mamy odpowiedzi na to.
Ciężkie przewożą towary i do niedawna truły na potęgę. Teraz Niemcy pracują nad rozwiązaniem, które ma to zmienić. Ciężarówki, bo o nich mowa, od wczoraj mogą jeździć po nowo otwartej e-autostradzie. Przenosimy się do Berlina. Na miejscu jest Alicja Rucińska. Alu, dzień dobry. Jak długi jest ten testowy odcinek autostrady? Jak to w ogóle wygląda? Do relacji Alicji wrócimy, mam nadzieję, że z dźwiękiem.
Bardzo trudno jest znaleźć aktorkę, która będzie wyglądała tak jak Celine, ponieważ ona jest ekstremalnie szczupła.
No Angelina nie wygląda tak jak Celine. Okej.
Ale Angelina też jest ekstremalnie szczupła. Bardzo często pokazujemy Państwu takie zdjęcia, gdzie prasa kolorowa rozpisuje się, że są wręcz wychudzone.
Okej. To kto zagra jak nie Angelina? Celine wybrała kogoś?
Tak, wybrała, już ci mówię, bo oczywiście zapomniałam. Patrzcie, uciekła mi kartka.
Wiesz co, Glenn Close może zagrać wszystko. Nie.
Nie, nie Glenn Close, przepraszam.
Meryl Streep.
Francuska aktorka wspaniała. Myślę, że nawet może gdzieś mamy zdjęcia, ale no takie to są uroki poranków.
Audrey Tautou.
<laughs>
25 minut po godzinie 6 we Wstajesz i Wiesz mówimy. Dzień dobry, Ania Dec jest z Państwem, aż mi prognoza ostrożała.
Dzień dobry, dzień dobry. O, aż ci kartki uciekają, <laughs> bo to prognozy.
Ale wiatru dzisiaj silnego nie będzie chyba.
No, wiatr będzie silny, już po południu nasili się w porywach do 70 km na godzinę.
Aha, okej.
Może to taki zwiastun, ale ja myślę, że bardziej ta prognoza ci ucieka, żeby oszczędzić widzom tych informacji.
Państwo pozwolą, ja może wezmę sobie... Bo nie chcę ci psuć kadru, Ania. O, teraz mogę wziąć na spokojnie.
No nie, nie psuj mi kadru.
Okej, bardzo proszę. To opowiedz Państwu, co się w pogodzie będzie dzisiaj działo.
No właśnie. No będzie się działo nie to, co byśmy chcieli.
Czwartek, 9 maja.
Które słowo oznaczające rodzaj pojazdów jest także potocznym określeniem rodzaju obuwia na grubej podeszwie?
Pojazdu, co to może być? Chodek?
Takie buty to traktory.
Prezydent Rodrigo Duterte przemawiał, nie wywołując wielkiego poruszenia na widowni, gdy nagle zza pleców wyszedł mu potężny karaluch. Zanim zdążyła zareagować ochrona, z pomocą przyszła asystentka, ale owad nie zrezygnował. Potrzebna była mocniejsza interwencja. Prezydent zażartował, że to pewnie jego przeciwnicy polityczni rzucili mu karalucha na plecy.
No i na koniec rzecz, z której ucieszyłby się pewnie Iker Casillas, i my też się cieszymy, bo po wczorajszym meczu Denver Nuggets serbski zawodnik Nikola Jokic chciał wyjąć mikrofon ze statywu, ale nie wiedział, że ten mikrofon jest tam przymocowany na stałe, więc go po prostu wyrwał. A zatem mimo tego, że próbował się komunikować z dziennikarzami, to nie było na to szans, ale zabawy było sporo.
Kiedyś odnajdziecie ziemię obiecaną. Rok 1968 był przełomowy i dramatyczny.
Trwała zimna wojna i korzystaliśmy z życia, póki mogliśmy.
Czuliśmy się wolni, ale wcale nie byliśmy wolni.
Tutaj krytyce podlega wszystko. To, jak się poruszasz, jak śpiewasz i co myślisz.
Pokolenia rewolucji. Dzisiaj od 16 w Canal Plus Discovery. Zastanawiacie się, jak spędzić niedzielę? Najlepiej razem z Canal Plus Family. Przebojowy miś w misji godnej Indiany Jonesa. Paddington 2. Już dzisiaj o 18:30 tylko w Canal Plus Family.
3, 2, 1, 0.
Jestem mistrzem świata baristów.
W kurzu, w brudzie i ze szczurami. Na każdą nogę zakładam 4 kg, żeby można było wygodnie chodzić po dnie. Ręka wisiała na kawałku skóry jednym ścięgnie.
99% pewności mam, że osoba, którą tu wołam, nie żyje. No bo trudno wołać osoby żyjące.